Dziś czas na materiał o zmechach niemieckiej maszyny bojowej fikcyjnego uniwersum książki Lewiatana Scotta Westerfelda. W świecie, gdzie latające wieloryby, czołgi na czterech nogach ruszają na wojnę, która toczy się nie tylko na polach bitew, lecz także między ideami, między technologią a stworzeniem.
Clankers, czyli zmechy, to strony konfliktu, które polegają na wysokiej technologii, mechach, okrętach pancernych, sterowcach i łodziach podwodnych. Ich przeciwnicy, darwiniści, tworzą żywe, bioinżynieryjne stworzenia, bestie będące żywą bronią. Clankers uważają, że manipulacja życiem to bluźnierstwo wobec boskiego porządku, podczas gdy darwiniści gardzą prostotą i brutalnością maszyn.
Clankers symbolicznie odzwierciedlają państwa centralne, głównie Niemcy, Austro-Węgry i Imperium Osmańskie. Zmechy prowadzą technologiczne podboje, budują sieć kolei i parowców. Między innymi słynny Orient Express, by rozprzestrzenić machinę władzy globalnie. Już w czasie wojny do tej frakcji dołączyły między innymi Bułgaria, Szwecja, Afganistan, a technologię machin mieli także częściowo Japończycy, Meksykanie czy Szwajcarzy.
Maszyny Clankers jak Stormwalkery, choć nie mogą się same podnieść po upadku, goić ran, czy się reprodukować, dominują dzięki sile ognia, jak armaty pięćdziesiąt siedem milimetrów i gruba pancerna powłoka. Wiele narzędzi codziennego użytku, jak lornetki Zeiss Optik, które, cytując bohaterkę, Deryn skrzywiła się na widok producenta na skórzanym futerale. Zeiss Optik. Co prawda każdy wiedział, że zmecholskie lornetki są rzeczywiście najlepsze, ale człowiek irytował się, gdy sobie o tym przypominał. Również radio, prasy drukarskie czy komputery. To też zmechy. W centrum narracji stoi Alek, który uważa Clankers za sprawców śmierci rodziców i zapalnik wojny. Historia pokazuje, jak warstwa osobista bohatera stapia się z maszynowym i mitologicznym wymiarem konfliktu. Adaptacja Netflixa z dwa tysiące dwudziestego piątego roku przekształca śmiercionośny konflikt w widowisko pełne mechów i latających wielorybów. Technologii versus biologii. Clankers to wersja mocy państw centralnych. Mechanizmy niemieckie w pełnej krasie wobec darwinistów będących odpowiednikiem ententy z fetyszem natury. Współczesne filmy i seriale często porównują technologię do natury. Tu ta opozycja przybiera dosłowną formę. Maszyna kontra bestia. Można to analogicznie odczytać jako debatę współczesnej technologii. A I versus biotechnologia.
Kto kontroluje życie? Algorytm czy natura?
Clankers z ich surową machiną i darwiniści z żywą biologią. W eseju Lewiatana wojna staje się dramatem między tym, co stworzone przez człowieka, a tym, co wyhodowane. Gdzie jest granica między kontrolą a inżynierią życia, a gdzie między ochroną a naruszeniem natury? To pytania, które wciąż są aktualne. Jeśli spodobał Ci się ten wgląd w świat Lewiatana i Clankers, właśnie zostaw łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał i do mrocznego usłyszenia.